W środę rozegraliśmy spotkanie w Brzezinach z tamtejszym Startem. Drużyna, która jest w tabeli za nami. Zdobyliśmy jeden punkt, remisując jeden jeden. Trzeba przyznać, że jest to, jest to, mówię, nasza porażka, bo z takimi zespołami, jeżeli chcemy się utrzymać, musimy, musimy wygrywać. Pierwsza część spotkania, yy, można powiedzieć, pod, na, pod nasze dyktando stwarzaliśmy sytuacje, nie wykorzystywaliśmy ich. Yy, myślę, że tutaj właśnie to jest największą naszą bolączką, że mimo wielu dogodnych sytuacji nie możemy, nie możemy tych bramek zdobywać. Dopiero w drugiej połowie na samym początku yy, przeprowadziliśmy kontrę, która dała nam yy, prowadzenie. Znowu stwarzaliśmy sobie sytuację. Znowu ten sam problem, czyli niewykorzystanie, niewykorzystane momenty, gdzie, gdzie mogliśmy przechylić już szalę na, swoje, na swoją korzyść zwycięstwa. Niestety nie udało nam się. W końcówce zespół z, z Brzezin przeprowadził jedną akcję, gdzie dośrodkowanie z lewej strony po naszym błędzie, złym kryciu, yy, uderzenie głową i niestety zremisowaliśmy jeden jeden. W sobotę rozgrywaliśmy mecz z drużyną z Pajęczna. Jest to siódmy zespół naszej ligi. Na pewno zespół yy, mocny, bo wzmocniony przed rundą kilkoma zawodnikami z Bełchatowa. Także był to ciężki przeciwnik. My przystępowaliśmy do tego spotkania osłabieni czterema podstawowymi zawodnikami i myśleliśmy, że, że będzie bardzo trudno. Mecz sam pokazał, że zawodnicy naprawdę z wielkim zaangażowaniem podeszli do tego spotkania, chcieli to spotkanie wygrać. Było kilka sytuacji, stworzyliśmy sobie, było uderzenie w słupek. No nie udało nam się, nie udało nam się strzelić bramki. Zawodnicy z Pajęczna w dwudziestej piątej minucie oddali strzał życia, piłka odbiła się od słupka i wpadła do bramki. Niestety punkty pojechały do Pajęczna. Mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach ta skuteczność będzie, będzie coraz lepsza, bo na każdym treningu staramy się to ćwiczyć i wydaje się na treningach, że wszystko jest w porządku, a niestety przychodzi mecz i, i te sytuacje właśnie nie są wykorzystywane. Kolejne spotkanie rozgrywamy w sobotę z drużyną Paradyża. Jest to wicelider tabeli, także też na pewno trudny mecz o godzinie szesnastej w Rawie Mazowieckiej.